Dzisiaj dyskutowaliśmy na Radzie Ministrów o nowych, bardzo dobrych rozwiązaniach, korzystnych rozwiązaniach dla firm. I zdecydowaliśmy o przyjęciu kilku takich dodatkowych rozwiązań, dodatkowych przepisów, które będą bardzo dobre, bardzo korzystne dla polskich przedsiębiorców. Więc pierwsza grupa zagadnień wiąże się z kontynuacją naszej reformy dotyczącej użytkowania wieczystego. Przypomnę może w tym miejscu, że parę lat temu wprowadziliśmy nowe zasady, w myśl których prywatni użytkownicy, gospodarstwa domowe, osoby indywidualne, osoby fizyczne mogły po prostu wykupić to użytkowanie wieczyste na korzystnych zasadach. Rząd Prawa i Sprawiedliwości zwiększył zakres wolności w tym zakresie dla osób fizycznych. I często spotykałem się z takimi pytaniami na moich różnych spotkaniach z przedsiębiorcami, z firmami, a także ze spółdzielcami, z e, wspólnotami mieszkaniowymi, czy wdrożymy coś takiego dla użytkowania wieczystego wobec tych podmiotów. I dziś, szanowni państwo, przyjęliśmy na Radzie Ministrów właśnie odpowiedni projekt ustawy.
Regulacje dotyczące użytkowania wieczystego to zielone światło dla uwłaszczenia przedsiębiorców oraz podmiotów sektora pozarządowego w ramach użytkowania wieczystego. Bardzo ważny krok oczekiwany przez przedsiębiorców. Długo takiej podstawy prawnej nie było. Pierwszy krok został wykonany na rzecz spółdzielców. Ponad dwa miliony właścicieli mieszkań w ramach spółdzielni mieszkaniowej otrzymało prawo własności do gruntów, na których usytuowane, usytuowane są nieruchomości wielolokalowe. Dzisiaj jest drugi ogromny krok. Ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy podmiotów będzie mogło nabyć własność nieruchomości, które użytkuje od wielu, wielu lat.